Witam wszystkich, z tej strony gołębie Tomka Dęblin. Trzy derewki są. Tu chodzą. Mewka nie ma. O, tu Budapesztka kończata na budę. Byłem cały dzień na rybach. Za dwanaście godzin się płaci trzy dychy. No i takiego karpika wyjąłem. Znaczy no, nie wyjąłem ja, tylko zabrałem. A wujek złapał. Ja złapałem dwóch takich Japońcy jak te cegły. Karpik naprawdę żywy. Zamojska jest. Tu proszę bardzo, jak kończata rozlatane. Ślicznie chodzą. Tu jest samiczka. Się wystraszyły czegoś. A zamojska gdzie siadła? O, jest i zamojska. Zamojska jest oblatana. Bardzo fajnie chodzi zamojska. Ta kończata siadła. Pięknie. No i to jest gołąbek. I zamojska. Pięknie. Która to kończata? Tak jak myślałem. No, moja samiczka. Piękna. Ja z tej armii wam powiem. No i tak, i karasi nie wziąłem, bo nie wiedziałem, że można brać takie. I to sześć sztuk karasi jest gratis. Yy, co bym jeszcze powiedział? Sum tam jest, się rzucał. Amura miałem, albo tam karpie dziesięć kilo, bo tam są do dziesięciu kilo, ale mam jeszcze przywieźć jakieś tam po dwadzieścia cztery sztuki. No i są te karpiki po dziesięć kilo, to jedno mi coś stanęło jak kłoda. Nie mogłem tego ruszyć, siłowo musiałem. No i po minucie walki się zerwał. Znaczy walki, no ja by ściągałem, a on wszedł. I to takie bez sensu było, bo ja ledwo co ruszyłem wędką, a on już szedł. Więc to nie było na spokojnie, nie, nie, nie dałbym rady go wyholować. Także no, dereszki też przed chwilą spędziłem. Siadły. Jest luksio wszystko. Żerują cały czas. Myślimy, czy nie zrobić oczka, ale chyba nic z tego. Karpik jest naprawdę żywy. Super karp. Ale dał popalić wujowi. Taki kilo pięćdziesiąt, nie, kilo pięćset on miał. Czy tam osiemset. Kilo osiemset, coś, no coś takiego. Pokaż się karp. O, no mówię, super rybka. Chodź tu.
Nie pokażę się. Chciałem pokazać, że on jest naprawdę spory. Karp, stój. Taka łopatka. Albo tu oczko mamy wykopać. Muszę tatę namówić. I się coś pomyśli. Mi to się tam podoba, jutro pewnie też pojedziemy rano. Bo jest po prostu... Miejsca jest dużo, ludzi mało, ryby biorą. Amurów sto pięćdziesiąt tam jest i zdychają na rybki i różne takie. Bo nie mają... Znaczy tam karasie teraz zdychają głównie, bo nie mają jak się wytrzeć. Bo amur, sto pięćdziesiąt amura i ten... I wyżarł wszystkie glony, wszystko wyżarł roślinność. Nie mają jak się trzeć ryby. I w ogóle tam jest też drapieżnik. Znaczy, wiadomo mi o sumie, o nic innego nie pytałem. Obsługa miła. No, Zamojska, super. Mewek poszedł. Nawet nie wiedzieliśmy kiedy. Pocztusy chodzą. Teraz jak wracałem, to widziałem, jak leciał niziutko, chudy jak patyczek. Pocztus. To takie chudziutkie było. Na razie nie ma lipy. No ale nie ma co nagrywać, naprawdę. Dobra. Pozdrawiam, do następnego. Cześć.